Guido Imbens, Joshua Angrist i David Card zostali nagrodzeni Noblem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, między innymi za badania na temat przyczynowości i związków przyczynowo-skutkowych. Co tak naprawdę doceniła Komisja Noblowska i, i z czym jakby zostajemy, jeżeli chodzi o ich badania?
Gdy zadajemy pytanie o związki przyczynowo-skutkowe, to należy mieć świadomość, że nie wystarczy narysować wykres, gdzie na osi poziomej jest potencjalna przyczyna, na osi pionowej potencjalny skutek i zobaczyć, że jedno z drugim się wiąże, bo na przykład chmura punktów układa się w taki sposób, że przechodzi przez to ładna linia regresji. Tylko należy zadać sobie pytanie, czy rzeczywiście X wpływa na Y, tak? A to jest zasadniczo inne pytanie.
Czym są eksperymenty naturalne i czy i jak pozwalają oddzielić korelację od efektu przyczynowego?
Eksperymenty naturalne to sytuacje, które zdarzają się w badaniach społecznych i którymi próbujemy zastąpić sobie eksperymenty rzeczywiste, które możemy prowadzić w badaniach przyrodniczych. Angrist, Imbens i Card zaproponowali właśnie metody analizy danych z eksperymentów naturalnych, które nie odbywają się labor- pod, pod taką laboratoryjną kontrolą badacza, tylko dzieją się w naturze w taki na przykład sposób, że jednostki, które są poddane tym eksperymentom, dobierają się w sposób nieprzypadkowy, ale niezależny od badacza i to należy właśnie uwzględnić.